Siema widzowie, tu wasz ulubiony Arek 214. Chciałem dzisiaj przeprosić, że nie wrzuciłem odcinka z tym tajemniczym gościem, bo jeszcze mi się film oczywiście nie zapisał. Znaczy na Xboxie, z Xboxa film nie mam jeszcze w telefonie, ale obiecuję, że na pewno jak dotrze ten film, to na bank go wrzucę na YouTube'a. Na przykład jak dojdzie w jutro, to wrzucę go jutro. Jak dojdzie w poniedziałek, to wrzucę go w poniedziałek. Jak we wtorek, to w wtorek. Jak w środę, to we w środę. I ja wam powiem tyle, że ja was bardzo i to bardzo mocno przepraszam. I obiecuję, że na bank wrzucę ten film na YouTube'a. Jak wiecie, mamy dalej ten rok 2021 i chodzę sobie po właśnie o tej godzinie po parku dookoła. Postanowiłem wyleźć sobie, przejść i zostawcie łapkę w górę, bo to będzie znak, że przyjęliście przeprosiny. A jak zostawicie łapkę w dół, to znaczy, że nie. Ale naprawdę zostawcie łapkę do góry, jakby się podobał film. A następnie byś mógł poprosić wielu osób, żeby mnie zasubskrybowali. Także wiecie, jak ja to nazywam. Mówicie, ty wysubskrybujecie, mówicie innym, żeby subskrybowali mój kanał. I ja właściwie jestem obok domu najgorszego youtubera, który też ma kanał. I nie, jak ty to oglądasz, nie powiem cwaniaku, to nie obraź się, jak to oglądasz, bo masz kanał, nazywa się Nikolas Rapsztyn i to widziałem. Widziałem to, więc nie będę wypowiadać innej nazwy, bo ty się nazywasz serio na kanale Nikolas Rapsztyn. Już i tak wyświetlam teraz, proszę, widzowie, tutaj macie. I ja chcę was jeszcze przeprosić jeszcze raz. I liczę, że wam się filmy będą podobać. Także siema!